Dzisiaj mamy bardzo szczególny dzień, 1 marca, a to jest okrągła rocznica śmierci zarządu czwartego WiN naszych żołnierzy wyklętych, tych, których władze komunistyczne skazały nie tylko na śmierć, ale na wieczne zapomnienie. A my jesteśmy winni im tę pamięć i dlatego dzisiaj mamy 33. taką bardzo uroczystą i podniosłą sesję, głównie po to, żeby upamiętnić i oddać cześć tym wspaniałym Polakom, wielkim patriotom. Tym, którzy uważali, że życie jest wielką wartością, walczyli o życie, ale uważali, że przyszłość kraju jest wartością jeszcze większą, jeszcze nadrzędną i zdecydowali się to życie dla ojczyzny poświęcić. Jesteśmy im wszyscy winni i obecnie żyjący winni ogromną wdzięczność za to, że możemy oddychać wolną Polską, ale też jesteśmy winni to przyszłym pokoleniom, że przecież i my kiedyś odejdziemy, a pamięć o tamtych ludziach powinna pozostać.
70. rocznica śmierci Łukasza Cieplińskiego, Narodowy Dzień Żołnierzy Wyklętych. Pamięć tą trzeba uczcić, trzeba zawsze ją przypominać, wracać do historii, dlatego że ludzie ci walczyli o wolność naszą, niezależność naprawdę w bardzo trudnych, konspiracyjnych warunkach, w takim reżimie, można powiedzieć, nowej okupacji. Dziś Sejmik Województwa Podkarpackiego przyjął okolicznościową uchwałę, przypomniał tamte czasy, tamten czas, przypomniał też wszystkie działania i postać i osoby Łukasza Cieplińskiego. My na Podkarpaciu mamy tu ważne obowiązki, dlatego że pułkownik Łukasz Ciepliński, czwarty zarząd tutaj działał, tu podejmował swoje działania. Też mamy wspaniale pisaną historię współczesną, memoriał Cieplińskiego i wszystkich członków czwartego zarządu. I także oczywiście Aleję Cieplińskiego, która nas łączy z Urzędem Marszałkowskim, gdzie mamy salę imieniem Łukasza Cieplińskiego, w której widnieje wspaniały portret naszego bohatera. Ważne, abyśmy o tym pamiętali, ważne, abyśmy o tym rozmawiali, ważne, żebyśmy to też przekazywali młodzieży.
Będzie to taka bardzo podniosła chwila i w ten sposób Sejmik Województwa Podkarpackiego, województwa, w którym ten ruch był bardzo silny, to byli nasi ludzie tutaj z okolicznych miejscowości wokół Rzeszowa i nie tylko, że jesteśmy im naprawdę winni tę pamięć i to możemy zrobić. Czymże jest dzisiaj składanie kwiatów, czy uczestnictwo w mszy, czy nawet sesja w porównaniu z tym, co oni dokonali. No to jesteśmy im na pewno, na pewno bardzo wdzięczni.